Hejka, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Hiena Team. No i dzisiaj będzie dosyć nietypowy odcinek, bo znowu będzie podgadankowo właśnie taki nievlogowy po prostu. Będzie to dosyć ciekawy odcinek, też wpadłam na niego dzisiaj, w ogóle nagrywam czwarty odcinek z rzędu, w sumie jeszcze vloga nagrywałam trochę, więc można powiedzieć, że piąty odcinek z rzędu. A więc tak, <laughs> zobaczymy, jaki pies będzie najlepszy dla mnie. W ogóle nie wiem, czy to będzie interesujące dla was, natomiast w ogóle wpadam w takie flow nagrywania i po prostu nagrywam to, co leci. Okej, jesteśmy w ogóle na stronie Royal Canin. Um, jesteśmy w ogóle na stronie Royal Canin i... No, po prostu, <laughs> jakby... Mam nadzieję, że ten quiz będzie lepszy niż ich karmę. Anyway, w ogóle zobaczmy sobie, czy jest border. Zobaczmy sobie rasy średnie. Mm, powinien być, no bo to jest bardzo popularny pies, jakby mimo wszystko. Mm. A nie ma go tutaj, to może być jako rasy duże. Bo nie wiem, jest pies rasy border collie. Nie border terrier. Okej. Ale śmiesznie jest opisany, jakby w sensie teraz wy widzicie, że tu w ogóle są jakby kropki pozaznaczone, jak na przykład bardzo skłonność do ślinienia się. To jest bardzo ciekawe. Ja właśnie ostatnio z, porównywałam z Wikipedią e, Candy, w sensie z tym, co piszą o borderach na Wikipedii, także możecie wpaść w prawym, czyli chyba tu będzie. Nie, bo jest odwrotnie. Dobra, będzie podpięty. Idziemy, cztery minuty nim zajmie ten test. Oczywiście ja będę do was gadała, więc pewnie mi zajmie dłużej. E, chcę właśnie zobaczyć w ogóle, na czym polega ten test. E, rozpocznij teraz. Jakiej wielkości pies najbardziej ci odpowiada? No zdecydowanie średni, ewentualnie mini. W sensie ogólnie średnie psy są dla mnie idealne, w sensie od dziesięciu do dwudziestu pięciu kilo. Yy, no bo jakby nie lubię małych psów, w sensie po prostu jakby chociażby wizualnie, ale z charakteru też raczej żadna, żadna mała rasa mi nie odpowiada. Natomiast nie chcę mieć psa cięższego niż jakieś tam dwadzieścia kilo powiedzmy, bo no to nie jest dosyć jakby praktyczne. Okej. Drugie pytanie. Ile czasu dziennie chcesz spędzać na aktywnościach z psem? Wysoki poziom aktywności, zdecydowanie, jakby obecnie już spędzam z Candy, więc nawet jakbym miała brać psa kolejnej rasy, e, czy jeszcze raz jakby cofnąć się w czasie, to i tak bym wybrała właśnie jednak psa aktywnego, bo lubię psie sporty, długie spacery i tak dalej. E, Okej, przechodzimy teraz do zakładki temperament. Czy w twoim domu są małe dzieci? E, nie. Jakby dam, że nie, bo to jest też, że nie, na, na razie nie, ale planuję w ciągu najbliższych kilku lat. Natomiast dam po prostu nie, bo na zasadzie mam takie wrażenie, że e, To mi tylko ograniczy do psów, które są uważane za psy do dzieci. Co w ogóle bordery też często są tak nazywane w ogóle. W ogóle uważam, że nie ma czegoś takiego jak podziału psów na dla dzieci i nie dla dzieci. Okej, pytanie czwarte. Jak powinien zachować się twój pies względem ludzi? Uhu! Eee, o, w ogóle jeszcze nie zauważyłam, ale tutaj opisują trochę. Eee, także jeszcze muszę przeczytać trzecie pytanie, bo zauważyłam, że jest tutaj rozwinięcie. Są rasy, które znakomicie odnajdują się w towarzystwie dzieci, tworząc z nimi wyjątkową relację, ale są też takie, które lepiej sprawdzają się w spokojniejszym otoczeniu z dala od małych dzieci. Okej, nie jest to jakoś tak e, niemile napisane, w sensie coś, co bym miała się przyczepić do czegoś. Także okej, okej. Okay. Jak powinien zachować się twój pies względem ludzi? Każdy pies, podobnie jak człowiek, ma swoją unikalną osobowość, dlatego przy wyborze idealnej aha, rasy warto zwrócić uwagę na jej temperament. Ważne jest również, aby jak najszybciej zacząć socjalizację psa, najlepiej od trzeciego miesiąca życia. Tutaj od trzeciego miesiąca życia mi się wydaje, że jednak powinno się zacząć od pierwszych sekund tak naprawdę, ale spoko. I co do tej unikalnej osobowości, to myślałam, że zaczyna się dobrze, ale potem stwierdzili, że każda rasa ma swoją unikalną osobowość, a nie, że każdy osobnik, ale okej, przyjacielski, obronny. <clears throat> Okej, okej. Niezależny. Nieśmiały. To tam niezależny, tak? Wolę psa niezależnego, który nie szuka stałego kontaktu ze swoim właścicielem. Czy zależy ci na tym, aby twój pies dogadywał się z innymi psami? Tak. Która dogaduje się, no trochę głupie też, bo to zależy od socjalizacji, wychowania, ale po prostu też od jakby cech osobnika, no po prostu, no. Okej. Ile czasu chcesz poświęcać na szkolenie swojego psa? Mm, zaawansowane. Treningi agility, posłuszeństwo, dokładnie, dokładnie. Ile uwagi i pracy chcesz włożyć w pielęgnację swojego psa na co dzień? Niski, nie lubię, nie lubię, ale... Hmm. Jakby spoko, mogłabym mieć rasę, która wymaga trochę więcej, tylko po prostu jakby ani ja tego nie lubię, ani wiem, że większość psów tego nie lubi yy, i nie chcę poświęcać też jakoś dużo czasu na jakieś treningi z tym i związane i tak dalej, jakieś yy, sprzęty, doszkalanie się, w ogóle nie, także niski. <clears throat> Jaki poziom opieki zdrowotnej jesteś w stanie... Excuse me? Okej, oni tutaj patrzą na chorowitość rasy. Jestem w stanie zapewnić, no jestem wysoko w stanie zapewnić, w sensie... Teraz ludzie sobie pomyślą, że mają małe wypłaty, ma, nie wiem, jakby nie chcą poświęcać dużo po prostu pieniędzy e, dla, na zwierzaka, więc wezmą sobie rasę, która w teorii jest zaznaczona jako niska, jakby, e, czyli że pewnie po prostu tak ludzie pomyślą sobie niższa, tańsza, e, bo zazwyczaj tak jest po prostu. I potem okaże się, że trzeba zrobić operację za kilka tysięcy, bo po prostu wypadek był, jakby...
Mm, głupie pytanie. Okej, ostatnia zakładka. Informacja o tobie. Czy miałeś, miałaś wcześniej? Tak, mam doświadczenie. Jakiego rodzaju przestrzeń na zewnątrz twój pies miał? Aha. Okej, to też mnie boli i jak coś mamy mały ogródek, więc zaznaczę to drugie. Natomiast... Chociaż może nawet bym zaznaczyła to trzecie. Ale dobra, nie. Dajmy tak. I zanim kliknę ten magiczny przycisk, to chcę podsumować ten test y, tak szybko. Na zasadzie pytania są bardzo od czapy, że tak powiem. W ogóle nie, y, większość się nie odnosi bezpośrednio do jakichś cech rasy, no może poza tą wielkością na przykład, y, do tego, co miałby zaoferować osobnik danej rasy, tylko one są jakby, jakbyś robił ankietę jakąś do schroniska, gdzie mają psy, których konkretnie znają jakby, wiecie, charakter, a to jest jednak rasa, nie? A nie osobnik konkretny, więc dobra, przepraszam, ja muszę trochę ponarzekać. Nieważne, klikamy magiczny przycisk, bo sama nie mogę się doczekać. I bęc. Uuu, uuu, porcelanie. W życiu nie widziałam takiego psa. Ciekawe, nie znałam tej rasy. O, widzę już haszczora. Ej, ej, w ogóle to nie jest grupa, w ogóle... Hmm. Dobra, mamy jakiegoś owczarka. Polski owczarek nizinny. Dalej, e, haszczor. Bardzo bym chciała mieć huskiego, ale po pierwsze, no po prostu pies jest trochę za duży i ogólnie... E, <coughs> w sensie bardzo mi się wizualnie podoba, podoba mi się dużo, jak, bardzo jakby jego charakter, ale byłby to nie pies dla mnie, w sensie, może inaczej, jakbym mogła mieć dziesięć psów i nie wiem, siedem z nich to byłyby bordery i trzy jakieś inne rasy, tak właśnie, żeby mieć tą rasę, żeby się zachwycać tą rasą i tak dalej, to spoko, ale tak jakbym miała właśnie dwa, trzy psy, to raczej bym się nie zdecy- nie zdecydowała na e, haszczora. Ale no jak byłam mała, to bardzo, bardzo chciałam mieć huskiego. Bull Terrier! Uhu! Mi się ani z wyglądu, ani z charakteru nie podobają. Ciekawe. I ostatnie Brangue de Large. Large? Mój francuski teraz się właśnie ukazał. E, bardzo jakże zaawansowany. W każdym razie tej rasy też nie kojarzę. I bardzo mnie e, dziwi wręcz, nie powiedziałam nawet, że ciekawi, ale dziwi, dlaczego tyle jakby ras myśliwskich mi się pokazało, jakby, który mój wybór na to wpłynął. Dobra. Ale widzę jeszcze jeden przycisk. Mogę sobie zobaczyć, jak bardzo dopasowany jest do mnie border. Także szukamy borderka. I lecimy. Bo generalnie, jeżeli chodzi o te rasy, to żadne nie było takie, o, pomyślę nad tą rasą, czy coś, zobaczę. Żaden nie był właśnie taki, jakiś, nie wiem, takie, nie miałam takiego może, a może jednak. Także nie podoba mi się ten quiz, a jednak po prostu jakby z mojego własnego em, tego researchu, który robiłam wcześniej, po prostu bordery mi najbardziej pasowały, także no nie wiem. I dopasowanie siedemdziesiąt siedem procent, więc całkiem spoko i widzę, że jest to ex aequo z tym e, piątym miejscem, więc chociaż siedemdziesiąt siedem procent. Ja bym myślała, że bardziej takie bliżej dziewięćdziesiąt jednak, osiemdziesiąt coś. Ale dobra. Wielkość średni, e, poziom energii wysoki, e, lubiący dzieci w każdym wieku, zachowanie wobec ludzi przyjacielskie, zachowanie wobec psów bezproblemowe i potrzeby szkoleniowe zaawansowane, wymagania, okej, wymagania dotyczące pielęgnacji średnie. No to tutaj może się faktycznie nie zgadzało. Dla osób, które po raz pierwszy decydują się na psa, nie? I dom z dużym ogrodem, okej, czyli wykluczyło mnie tutaj to y, ta pielęgnacja i dom z dużym ogrodem. To pielęgnacja akurat fakt, że jakby faktycznie rasa ma jakieś tam konkretne wymagania, akurat to z pielęgnacją spoko, ale to z ogrodem jakby jestem w stanie zapewnić mu, mu w sensie temu psu, e, wychodzenie na spacery i jakby, no ale dobra, to co? <laughs> Mam nadzieję, że taki właśnie nietypowy inny format Wam się podobał. E, no i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!